Cześć wszystkim! Tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie recenzja trzeciego tomu o przygodach Gniewomira, zatytułowanego Służba Gniewomira. Jest to książka autorstwa Piotra Skupnika, jak poprzednie tomy. Powieść wydało u nas w dwa tysiące dziewiętnastym roku wydawnictwo Psychoskok. Powieść, powieść zgodnie z zapowiedziami autora wraca na właściwe tory według mnie, czyli do formuły powieści drogi. Drugi tom, jak sam autor zresztą twierdził, był po to, żeby bohater mógł się jakoś wzbogacić, wyrobić sobie jakieś tam imię w świecie tej ich powieści. No i żeby dzięki temu historia w następnych tomach była bardziej ciekawa, bardziej interesująca. No i żeby główny bohater nie był po prostu takim jakimś ćwokiem z pospólstwa, tylko no żeby miał już wyrobioną po prostu markę, nie? Że tak powiem. No i generalnie akcja, e, się, akcja trzeciego tomu za, zaczyna się zaraz po zakończeniu drugiego, czyli Gniewomir wraca z Afryki, no i zaczyna e, szczęśliwe życie u boku e, Wilewietki. Szczęście to jest przerywane różnymi tam wypa- wypadkami takimi drobnymi. A to odwiedza ich książę Bolesław yy, Chrobry, a to jego starsza cór- a to je- jego starsza córka yy, zaprzyjaźnia się z księciem Bezprymem, no i zachodzi z nim w ciążę. Yy, Gniewomirowi zaczyna grozić yy, tajemniczy wojownik o imieniu Baldur, o którym mówi się, że jest yy, synem Smoczego Łba. To był taki złowrogi wojownik, no, z którym Gniewomir stoczył walkę w finale pierwszego tomu, jak pamiętamy, wtedy go zabił. No i generalnie no takimi różnymi rzeczami jest to szczęście Gniewomira właśnie przerywane, nie? No z tą córką jego, która zachodzi tam w ciążę z Bezprymem, też są problemy, no bo wiadomo, no zaszła, yy, zaszła w ciążę nieślubną z księciem, no to też ich tam Bolesław może, yy, może za to wytracić, nie? I, i będzie wtedy problem. No, no będą mieć przez pewien czas problemy, a później nie będą mieć żadnych problemów, nie? No jak ich wytraci, to już nie będą. No i generalnie yy, tak to jest. Z czasem Gniewomir zostaje wezwany przez księcia Bolesława. Ten każe mu pomóc Knutowi Wielkiemu, królowi Danii, w podboju Anglii. No jak wiadomo, książę Knut Wielki, no to był synem Świętosławy, nie? No to no, która była jego siostrą, była Bolesława Chrobrego, no, no i generalnie no takie dostaje Gniewomir właśnie zadanie, nie? Żeby tego syna właśnie Świętosławy we-, wesprzeć, nie? No i on tam chcąc, nie chcąc, no rusza do tej Danii, on tam się obawia, że tam Wal-, Baldur mu mm, spali e, wieś, e, tam wymorduje wszystkich. Mm, no generalnie jego siostra Gurdon też ma tam jakieś wizje, no że Gniewomir zostanie, że e, wieś Gniewomira zostanie zaatakowana, że zostanie spalona i zniszczona i w ogóle e, kamień na kamieniu nie pozostanie. No ale no chcąc nie chcąc e, musi wyruszyć, nie? No i tam wyrusza do tej Danii, okazuje się, że mm, Baldur też bierze udział w kampanii. No i e, tak generalnie się przedstawia fabułę. Czy Baldur jest rzeczywiście wrogiem, czy nie, to przeczytacie sami. Generalnie tutaj czarnych charakterów jest więcej niż w poprzednich książkach. Generalnie w poprzednich książkach zazwyczaj był jeden e, główny zły. No tutaj jest takich parę postaci e, więcej, na, natomiast ich, was, ich wam za bardzo e, nie zdradzę, no bo to żadna przyjemność, jakbym zdradził wszystkie, e, wszystkie sekrety tej książki, nie? No to, to, to ten, lepiej poczytać samemu. E, najważniejszą zaletą książki jest to, mm, że wraca ona do formuły powieści drogi, nie? I to jest najlepsze, co mogło ten cykl spotkać. Nie dlatego, że ten cykl jest jakoś zły, czy coś takiego, wręcz przeciwnie, on jest doskonały, ale on był właśnie najfajniejszy, właśnie był pierwszy tom, który właśnie był taką powieścią drogi, nie? Że jest po prostu po-, pokazany jakiś tam dłuższy wycinek z życia bohatera, w trakcie którego on przeżywa różne przygody. No i tutaj jest mm, bliżej właśnie tego pierwszego tomu i to mi się zdecydowanie właśnie podoba, nie? Ale to nie jest jedyna właśnie e, zaleta, nie? Sama przygoda Gniewomira, e, walki właśnie o Anglię są ciekawe, są ciekawie opisane. E, generalnie mamy, e, mamy właśnie pokazane, jak wyglądał podbój e, Wielkiej Brytanii właśnie przez Duńczyków. Mm, no i e, też e, jest tak, tak, że te wszystkie, obserwujemy też wydarzenia e, historyczne, które miały miejsce w, w krajach skandynawskich, bo nie tylko jest e, Wielka Brytania, ale e, Gniewomir odwiedzi też Norwegię, e, Finlandię, no i e, generalnie będzie bardzo, bardzo ciekawie na tym polu.
Mm, oczywiście są świetnie opisane bitwy, pojedynki. Yy, jeśli miałbym się czegoś czepiać, no to troszkę rozwinięcia intrygi yy, związanej z Baldurem. Yy, nowe czarne charaktery yy, nie są aż tak intryguj- intrygujące i ciekawe jak yy, te z pierwszych tomów, z pierwszych dwóch. Yy, zdecydowanie yy, tak najciekawszy to jest tylko jeden. Yy, zdradzę wam, że jeden z czarnych charakterów będzie kobietą, nie? I to jest jedyny ciekawy czarny charakter. No pozostałe, no to już są tak jakby według mnie były mniej interesujące, mniej mnie one y, zaciekawiły. Natomiast no fajnie jest, fajne jest to, że mm, autor y, eksperymentuje z twistami fabularnymi, y, wymyśla jakieś intrygi, y, nie opiera się tylko na moty- nie próbuje się opierać tylko na motywach przygodowych. I to jest fajne, nie? Fajnie by było, jakby w następnych tomach trochę bardziej to autor yy, dopracowywał, nie? Żeby nawet mógłby troszkę lekko yy, zawziąć jakichś elementów z powieści szpiegowskich czy kryminalnych yy, i wplecić yy, je w wątki właśnie do Gniewomira. To by był, to by było fajne rozwiązanie yy, według mnie. Zobaczymy, jak to w czwartym i w piątym tomie właśnie będzie, nie? Mam nadzieję, że w tą stronę właśnie autor pójdzie i kolejne tomy będą wymiatać, nie? Na tym polu. Natomiast co, no ogólnie powieść y, trzeba ocenić y, pozytywnie, nie? Ja jej daję taką ocenę y, siedem na dziesięć. Generalnie nie jest to książka lepsza od pierwszego tomu, ani dorównująca pierwszemu tomowi. Niemniej jest jakby równie dobra jak drugi tom. Z tym, że właśnie, że wraca do starego klimatu i to mi się bardzo podobało. Jeśli autor dopracuje rzeczy, które nie działy, nie działały do końca w poprzednich tomach, no to myślę, że seria będzie naprawdę fajna, nie? Bo nawet jeśli nie zawsze jakieś pomysły Piotra Skupnika tutaj działają, no to nie sposób mu odmówić kreatywności. Według mnie jest to świetny pisarz i generalnie jego sposób napisania powieści historyczno-przygodowych bardzo mi odpowiada.
Dobrze, że autor nie chce, żeby cykl szedł w takie wyświechtane klisze, nie? Żeby każdy tom był taki sam. I to jest właśnie w, ty, w tym cyklu naj, najfajniejsze, nie? I mm, bardzo trzymam za kreatywnością Piotra Skupnika kciuki. Mm, moim zdaniem jest to jedna z fajniejszych książek przy, przygodowych polskich, jakie czytałem w ostatnim czasie, nie? Bardzo mi się podobało. No i co, czekam na następne tomy, nie? No, mają się w bibliotece pojawić. No, ostatnio jak sprawdzałem, to jeszcze nie było. Yy, dlatego się biorę za Dzieci Hannibala i... Yy, no i co, no. No jak przeczytam te Dzieci Hannibala, no to zobaczę, co tam słychać w bibliotece, czy już przywieźli. No i albo będziecie mieć następne tomy e, służb, tomy o Gniewomirze, albo po Hannibalu, no to e, wezmę się za Syrenę Johna Eversona najwyżej, nie? Mm, no i co, no... Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. E, jutro będzie przegląd newsów, nie wiem, czy będzie krótszy, czy dłuższy. E, zobaczymy. No i co, no trzymajcie się, nie? Do zobaczenia, do usłyszenia, papa, w następnej recenzji albo w następnych, w następnych przeglądach newsów. Zależy kto jaką serię lubi.